Basen? Co on robi, kurwa? Ja pierdolę, kit spot.
Nice.
Donat jeszcze.
I Sky'a flashował.
Biegnę do, biegnę do.
Ja idę mid, ja do mida, z uspami. Trzech mid.
C T
B S, B S!
Nie idę za B S.
Leży B S.
Jeszcze jeden może być.
Super.
Brawo.
No Wintera ciężko nie jest, kurwa, no.
Ja cofam do B S-a.
Leży snajper.
Short szedł. Tak. Długa.
I long. Nice.
Nice.
I pod boostem.
Jeszcze dwóch, dwóch, dwóch.
Boost i pod boostem.
Leży z mida.
Ja mam przypał. Jeszcze prawo, prawo, nie plantują. Nice.
Nice.
Leży C T. Jeszcze jeden.
Main jeden.
Ja zabiłem.
Jeszcze jeden.
Okay, main.
Leży B S. Czekam na kogoś.
Ja odpuszczam cię, Rosiu.
Nice.
Nice.
Nice. Mid wybiega. Mid. Jeszcze mid i heaven.
Heaven ma dziesięć.
Idę do ciebie, Foxy.
Heaven ma dziesięć, mid.
Biegnę, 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 Foxy, chowaj się.
Jeszcze mid. Jeszcze jeden mid.
Heaven.
Biegnę, Foxy.
Jeszcze heaven.
Pomocy, pomocy, pomocy.
Heaven, heaven last.
Heaven, heaven, heaven.